Cześć, jeśli czujesz potrzebę aktywacji i potrzebę tego, żeby poczuć więcej energii w swoim ciele, czujesz się wycofana, zamrożona, to zrób ze mną ten zestaw, który na pewno obudzi Twoją energię. Na samym początku zmierz sobie, jaki masz poziom właśnie tego deficytu energetycznego. Minus dziesięć to będzie maksymalny deficyt, a zero to będzie taka gotowość do zaangażowania i w takim stanie spokoju. I teraz zamknij sobie oczy i sprawdź, na ile jesteś w tym deficycie energii, na ile jesteś w tym wycofaniu. Minus dziesięć to będzie maks. Jeśli już to masz, to możemy zacząć ćwiczenia. Zaczniemy od ćwiczenia, w którym spoglądasz oczami na swoje brwi i będziemy utrzymywać to ćwiczenie około trzydziestu sekund bądź do momentu wystąpienia właśnie przełknięcia śliny, westchnięcia. Zaczynamy. No właśnie, ziewnięcia. Mi od razu się ziewa właśnie jak robię te ćwiczenia. Teraz jak już masz, to spoglądasz w lewo. Pamiętaj, żeby broda była na wprost i w lewo tylko idą oczy. Mhm. I w prawo. Broda na wprost. Jak już jesteś dobrze wyregulowana, to później właśnie takim objawem jest, że bardzo szybko Ci się ziewa przy tych ćwiczeniach i to jest jak najbardziej ok. Chcemy właśnie do takiego miejsca dążyć. Teraz spoglądamy na czubek nosa. Tak jakbyśmy chciały zezować na czubek nosa. Ok. I sprawdź sobie teraz, czy coś się zmieniło. Minus dziesięć było maks, zero to jest już gotowość do zaangażowania w takim, w takim stanie spokoju. I jak masz, to teraz przechodzimy sobie do ćwiczenia oddechowego. Będziemy brać wdech na cztery, zatrzymać na cztery, wydech z dźwiękiem na cztery i zatrzymać znowu na cztery. I powtórzymy tę sekwencję pięć razy. Zaczynamy. Wdech na cztery. Przez nos do brzucha. Zatrzymaj. I wydech z dźwiękiem. Ha. Zatrzymaj. Możesz mieć zamknięte oczy przez całą sekwencję. I wdech na cztery.
Zatrzymaj. I wydech z dźwiękiem. Zatrzymaj. I wdech na cztery. Zatrzymaj. I wydech. Zatrzymaj. I wdech. Zatrzymaj. I wydech. Zatrzymaj. Ostatni. Zatrzymaj. I wydech. Zatrzymaj. I możesz oddychać swobodnie. I teraz przejdziemy do ćwiczenia z ciałem. Zaczynamy od masowania tutaj za płatkami uszu i ściągamy w dół. Teraz głaskanie. I na drugą stronę. Teraz brzuszek okrężnymi ruchami. I teraz uda. Przód, tył. Możesz mieć taki sam nacisk, albo ściągać w dół, albo podciągać do góry.
To ćwiczenie możesz też wykorzystać, w, kiedy jesteś w ostatnim tygodniu Twojego cyklu, czyli przed okresem. A teraz pokażę Ci jeszcze ćwiczenie, które jeszcze bardziej Ciebie aktywuje do działania. Do tego potrzebujemy wstać.
Od czubka głowy, czoło, buzia, szyja, dekolt, ramiona na krzyż, dłonie, wierzch dłoni, tył ramion, pierś bokami, brzuch i schodzimy w dół na uda, coraz niżej łydki, stopy. Podnosimy jedną stopę od spodu, druga od spodu. Jeśli potrzebujesz, możesz się podeprzeć o coś. I teraz wracamy tyłem. Uda, biodra, pośladki, plecki. Tyle, ile sięgasz do góry, a następnie z tyłu. I wracamy przez kark, czubek głowy. Kończymy z przodu. I sprawdź teraz, minus dziesięć to było maksymalne napięcie, a zero zaangażowanie i spokój. Zobacz sobie, w jakim jesteś miejscu teraz na skali i ile Ci te ćwiczenia pomogły. Jeśli potrzebujesz jeszcze właśnie się aktywować, możesz powtórzyć dwukrotnie bądź trzykrotnie całą sekwencję, aż będziesz już w stanie takiej aktywacji, jakiej oczekujesz. Dzięki!